Karta na dzień 8 grudnia, dziesiątka monet. Jutrzejsza pełnia księżyca zapowiada się bardzo dobrze. Będziemy mogli sięgnąć szczytów naszych marzeń. Ogólnie dziesiątka monet jest to karta zadowolenia, szczęścia, radości, bezpieczeństwa, czasami narodzin nowego członka rodziny. Jest to karta mocno powiązana z nieruchomościami, jak i z ogólnie pojętą w szeroki sposób rodziną, czyli wszystko może być mocno skupione na wszelakich rodzinnych współzależnościach. Względem samych przestróg, generalnie ktoś tutaj musi trzymać nad tym pieczę. Jeżeli to jesteśmy my, nie możemy jakoś dystansować się od współzależności, nie możemy popadać w zbytni krytycyzm, dać się wyobcować. Musimy odnaleźć szczęście. Życzę miłego dnia, pozdrawiam.